W tej części zapoznamy Cię z unikatowym modelem zarabiania pieniędzy. Monavie to lepsze zdrowie oraz lepsze możliwości finansowe. W tradycyjnym modelu dystrybucji producent otrzymuje maksimum 30% końcowej ceny produktu, zaś 70% to koszty marketingu oraz marże handlowe. Klient oczywiście płaci za wszystko. Dlaczego tak jest? Celebryci, reklamy, hurtownie, detaliści. W systemie, który stosuje Monavie, podział jest zupełnie inny. Producent dostaje 50%, zaś kolejne 50% to wynagrodzenie ludzi, którzy przyczynili się do wzrostu obrotu firmy. Co oznacza, że aż 50% ceny produktu powraca do nas. Unikatowy model działania Monavie polega na dzieleniu się informacją. Osoba zainteresowana składa zamówienie bezpośrednio w firmie i kupuje produkt po cenie identycznej jak każdy dystrybutor. Monavie rozlicza zamówienie i dostarcza produkt bezpośrednio do końcowego odbiorcy. Natomiast ty otrzymujesz prowizję z tytułu skutecznego polecenia produktów, których sam używasz i z których jesteś zadowolony. Każdy nowy użytkownik produktów Monavie może polecić je również swoim znajomym, za co zarówno ty, jak i oni otrzymacie prowizję zgodnie z planem wynagrodzeń. To właśnie ten sposób dystrybucji w połączeniu z doskonałymi produktami przyczynił się do sukcesu na skalę światową i osiągnięcia przez Monavie w niespełna 4 lata miliarda dolarów skumulowanego obrotu. W 2009 roku zostaliśmy uznani przez czasopismo INC 500, grupujące najszybciej rosnące firmy w Stanach Zjednoczonych, za numer 18 w zestawieniu ogólnym i numer 1 w kategorii żywność i napoje. Jesteśmy firmą, która działa w branży MLM, czyli Multi-Level Marketing. Są dziesiątki tysięcy firm na świecie działających w tej branży, ale jest tylko 68, które mają minimum 100 milionów dolarów rocznego obrotu. W niespełna 4 lata Monavie weszła do pierwszej dwudziestki największych firm na świecie. Wszystkie pozostałe firmy z pierwszej dwudziestki mają od 25 lat do ponad 100 lat. Firmy z pierwszej dwudziestki uzyskały swe rezultaty, działając na 50 i więcej rynkach świata. Monavie dopiero się rozpędza, uzyskawszy podobne wyniki tylko na 8 rynkach. Europa nie może czekać. Ponad 700 milionów ludzi potrzebuje takich produktów i rozwiązań. To my, Polacy, dostaliśmy tę wyjątkową szansę wprowadzenia marki Monavie do Europy. W każdym kolejnym kraju Monavie osiąga olbrzymi sukces. Ty też możesz skorzystać z tej szansy.
Ernst & Young to jedna z największych firm audytorskich na świecie, druga po KPMG. Ernst & Young w 2009 roku uznał Dalina Larsena, czyli założyciela i prezesa Monavie, za przedsiębiorcę roku 2009 w Stanach Zjednoczonych. Jest to tym większy zaszczyt, że to pierwszy prezes firmy branży marketingu sieciowego w historii, który został w ten sposób uhonorowany przez Ernst & Young. Posłuchaj, co ma tobie do powiedzenia Dalin Larsen.
Mam nadzieję, że miałeś już możliwość skosztowania tego wspaniałego produktu o nazwie Monavie.
Hopefully by now you've had an opportunity to taste this wonderful drink called Monavie. To me, I believe it's the finest nutrition beverage on planet Earth, with the acai berry surrounded by 18 other amazing fruits from around the world.
Jeśli o mnie chodzi, wierzę, że jest to najlepszy napój odżywczy na planecie Ziemia z jagodą acai i w otoczeniu 18 innych niezwykłych owoców z całego świata.
In 2005, we launched this company, and my goodness, has it been an amazing ride.
W 2005 założyliśmy tę firmę i mój Boże, była to niesamowita jazda.
Broken virtually every record in direct selling in our first 5 years, accumulated $1 billion in sales faster than any company in the history of direct selling.
Pobiliśmy niemal każdy rekord w branży w ciągu naszych pierwszych 5 lat, kumulując $1 miliard ze sprzedaży, szybciej niż jakakolwiek inna firma w historii sprzedaży bezpośredniej.
But I'm here to tell you that we're just getting started, and there's always room on the Monavie bus for people who want to go out there and create financial freedom and health for themselves and their families.
Ale jestem tutaj, by wam powiedzieć, że my dopiero zaczynamy i że zawsze znajdzie się miejsce w autobusie Monavie dla ludzi, którzy pragną zdobyć niezależność finansową oraz zdrowie dla siebie i swojej rodziny.
The M in Monavie stands for the MORE Project, Monavie's Operation Rescue.
M w Monavie oznacza projekt MORE, operację ratunkową Monavie, organizację charytatywną pomagającą dzieciom z Brazylii, które żyją w slumsach.
It's a nonprofit organization where we give back to the children of Brazil that live in the slums. There's over 7 million of them.
Jest ich ponad 7 milionów.
The O in Monavie stands for opportunity.
O w Monavie oznacza szansę. Szansę na zdrowie oraz szansę na niezależność finansową.
Opportunity for improved health and opportunity for financial freedom. The N in Monavie stands for the North Star.
N w Monavie oznacza gwiazdę polarną.
I want Monavie to be that North Star company in your life, where you can count on Monavie shipping products on time, paying commissions on time, doing the right thing, being a company that stands for integrity and honor and values.
Chcę, by Monavie była tą gwiazdą polarną wśród firm w Twoim życiu, gdzie możesz liczyć na Monavie wysyłającą produkty na czas, płacącą na czas, wykonującą dobrą robotę, będącą firmą, która reprezentuje uczciwość, godność i wartości.
The A in Monavie stands for adventure.
A w Monavie oznacza przygodę. Kiedy założyliśmy firmę, powiedzieliśmy sobie, że będziemy się dobrze bawić, pomagać ludziom i zarabiać pieniądze.
When we started the company, we said we're going to have fun, we're going to help people, and we're going to make money. The V in Monavie stands for values.
V w Monavie oznacza wartości.
I expect us to be a company that's values driven, that's not going to compromise on the things that we believe in.
Oczekuję, abyśmy byli firmą, której motorem działania są wartości i która nie idzie na kompromis w sprawach, w które wierzymy.
The I in Monavie stands for international.
I w Monavie oznacza międzynarodowa. Teraz Monavie jest obecna w Europie i Azji, Ameryce Południowej, Środkowej oraz Ameryce Północnej, ale przyjdzie czas, że Monavie będzie sprzedawana w kolejnych krajach.
Now Monavie is sold throughout Europe and throughout Asia and throughout South and Central America and North America. And there will come a time when Monavie is sold in more and more countries. Finally, E in Monavie stands for exceptional.
Wreszcie E w Monavie oznacza wyjątkowość.
I expect it out of me, our employees, and I expect it out of our distributors to operate this business in an exceptional manner.
Oczekuję tego od siebie, naszych pracowników i oczekuję tego od naszych dystrybutorów, abyśmy działali w tym biznesie w wyjątkowy sposób.
Wszyscy, którzy zakładają nowe firmy marketingu sieciowego, wprowadzają je hasłem „Jesteśmy następną Monavie”. Otóż ludzie, my jesteśmy Monavie.
Jako założyciel i prezes Monavie daję wam moje słowo, że nadal zamierzamy robić wszystko, co w naszej mocy, by jak tylko powiecie tak, zapewnić wam produkt oraz szansę, dzięki której znajdziecie się na wygranej pozycji.
As founder, chairman, and CEO of Monavie, I give you my word that we're going to continue doing everything we can to make sure that if you do say yes, that we provide you with the product and the opportunity to put you in a position to win.
Nie mogę doczekać się poznania was na nadchodzącym międzynarodowym kongresie, kiedy to będę mógł spojrzeć wam w oczy i uścisnąć dłoń.
Looking forward to meeting you at an upcoming international convention where I can look in your eyes and shake your hand. I want to hear your story of your journey.
Chcę usłyszeć historię o waszej podróży, bo w życiu tak naprawdę liczy się sama podróż, a nie jej cel.
And life truly is about the journey. It's not about the destination.
Zatem wszystkiego najlepszego w tej podróży Monavie.
So all the best on this Monavie journey.
Wasza przyszłość jest obiecująca.
The future is bright for you.
Niech Bóg ma w opiece was i wasze rodziny.
God bless you and your family.
W Monavie po rejestracji w systemie otrzymujesz indywidualny numer ID, który gwarantuje Ci, że za każde Twoje skuteczne działanie otrzymasz wynagrodzenie zgodne z planem marketingowym. Dodatkowo masz do dyspozycji biuro wirtualne, własną stronę internetową i system szkoleń opracowany przez legendę branży Randy'ego Schroedera. Jego 24-letnie doświadczenie i 30 milionów zarobionych dolarów w branży MLM są niezbitymi dowodami skuteczności w działaniu. Monavie zapewnia Tobie całą logistykę oraz system rozliczenia. System szkoleń oparty jest o wprowadzające seminaria jednodniowe, dwudniowe warsztaty, bezpłatny tygodniowy wyjazd dla osób zakwalifikowanych do Egiptu oraz wiele innych wydarzeń firmowych. Mamy 10 sposobów zarabiania pieniędzy w Monavie, ale najważniejszy jest szósty sposób, czyli premia zespołowa. Ta premia jest wypłacana nie tylko za pierwszym razem, kiedy ktoś po raz pierwszy dokona zakupu produktów, ale również za każdym razem w przyszłości, kiedy nastąpi ponowne złożenie zamówienia. Monavie oferuje trzy możliwości. Pierwsza. Możesz zostać klientem preferowanym, czyli po prostu używać produktów i poprawiać swoje zdrowie i wygląd. Druga. Możesz zostać dystrybutorem, czyli mówić o tym produkcie innym, poszerzać swoją grupę konsumencką i dzięki temu zarabiać pieniądze w wolnym czasie. Trzecia droga to droga biznesu. Jest to decyzja podjęcia współpracy z Monavie i działania zgodnie z regułami obowiązującymi w tym biznesie. Tak jak w każdym biznesie, jeśli się go dobrze zaplanuje i wykona odpowiednie czynności, to masz duże szanse na powodzenie i osiągnięcie sukcesu. Monavie w ciągu zaledwie 6 lat wykreowało ponad 160 milionerów dolarowych. Było to możliwe dzięki unikatowemu systemowi wynagrodzeń, który w odpowiedni sposób płaci za Twoje wysiłki oraz system działania pomagający Ci w osiągnięciu sukcesu. W Monavie istnieje sprawdzony sposób działania wypracowany przez ponad 20 lat doświadczeń Randy'ego Schroedera, który twierdzi, że w biznesie Monavie nie ma miejsca na przypadek czy też łut szczęścia. Istnieje sprawdzony i skuteczny model działania oparty o 10 kroków.
Niezbędne narzędzia otrzymasz w ramach pierwszego właściwego zamówienia. Istnieje pewne podobieństwo, jeśli chodzi o biznes MLM i biznes tradycyjny. W każdym biznesie musisz zainwestować pieniądze i czas. Każdy biznes przeżywa trzy fazy. Fazę inwestycji, fazę rentowności, czyli jeszcze nie zarabiasz, ale już nie dokładasz do biznesu, i fazę oczekiwanych zysków. W przeciwieństwie do MLM, w biznesie tradycyjnym musisz zainwestować dużo więcej. Przykładowo uruchomienie prostego biznesu takiego jak budka z kurczakami to inwestycja na poziomie około 30 tysięcy złotych. Dodatkowo musisz ponieść koszty stałe związane z prowadzeniem działalności gospodarczej, takie jak ZUS, księgowa, lokal i media. Koszty te często są tak wysokie, że trudno jest uzyskać rentowność, co często doprowadza do bankructwa. Biznes Monavie możesz zacząć od niewielkiej inwestycji. W zależności od Twoich oczekiwań i zaangażowania możesz rozpocząć od kwoty 1990 zł, za którą nabywasz produkt na własny użytek, jak i narzędzia do budowy biznesu. Pozostałe pakiety pozwolą na lepsze dopasowanie się do Twoich możliwości finansowych, a co za tym idzie do większych lub mniejszych zysków w przyszłości. Nabyte produkty będą służyły Ci do użytku własnego oraz do rozwoju biznesu poprzez prezentację. Dodatkowym, niekwestionowanym atutem w porównaniu z biznesem tradycyjnym jest brak ryzyka inwestycyjnego. Monavie jest tak pewna Twojego przedsięwzięcia, że udziela Ci 90-dniowej gwarancji zwrotu produktów bez podania powodu. Zasadnicze zmiany, które wprowadziła Monavie na rynek MLM, to sposób budowania struktury. Dotychczasowe plany marketingowe promowały masowe wprowadzanie nowych partnerów do biznesu. Każdy nowy partner stanowił dla poprzedniego konkurencję. Co więcej, nikt nie mógł pomóc tak wielu nowym osobom. Ci, którzy nie byli samodzielni, odpadali, a my szukaliśmy kolejnych. W Monavie każdy buduje dwa zespoły. Na początek potrzebujesz tylko dwie właściwe osoby, które będą twoimi partnerami do współpracy, a następnie pomagasz im budować ich zespoły. Każdy twój nowy partner jest dołączany do zespołów osób, które podjęły decyzję wcześniej, a pomagając nowym, pomagasz jednocześnie poprzednim partnerom. To samo robi osoba, która cię zaprosiła do tego biznesu. Pierwsze pieniądze w Monavie zarabiasz natychmiast po wprowadzeniu dwóch partnerów do biznesu. Pomagając twoim partnerom zarobić ich pierwsze pieniądze, otrzymujesz z Monavie kolejne wynagrodzenie. Taki prosty układ potrafi wygenerować znaczący dochód, który jest tak naprawdę początkiem procesu zarabiania, gdyż tworzysz zespół ludzi, z którymi będziesz rozbudowywał organizację.
W zależności od inwestycji, twój biznes może rozwijać się wolniej lub szybciej. W tym biznesie panuje zasada powielania. Możesz spodziewać się, że twoi partnerzy zrobią to samo, co ty. Jeśli wybierzesz najtańszy pakiet, to szansa, że twój partner zdecyduje się na większy, jest bardzo mała. Rozpocznij ten biznes na miarę twoich możliwości, ale jednocześnie pamiętaj, że będziesz przykładem dla innych. Rozwijając swoją grupę, twoje zarobki rosną w zależności od obrotów lewej i prawej organizacji. Wraz z ich wzrostem zyskujesz prawo do kolejnych bonusów zgodnie z planem kompensacyjnym. Siłą tego biznesu jest geometryczny przyrost twojej organizacji. Zakładając, że pozyskasz do współpracy dwóch partnerów, którzy wykonają taką samą pracę jak ty, twoja organizacja będzie rosła w postępie geometrycznym. Jeśli przyjmiemy, że na znalezienie dwóch odpowiednich partnerów będziesz potrzebował miesiąca, bądź nawet 3 miesięcy, to po 3 latach możesz mieć organizację ponad 2000 nowych osób. Zakładając, że osoby w twojej organizacji będą kupowały tylko jeden karton, czyli 4 butelki Monavie miesięcznie na użytek własny i ich rodzin, to tylko z jednego punktu planu marketingowego Monavie zarobisz 60 tysięcy złotych na miesiąc. Zauważ, że wszystko, co tak naprawdę zrobiłeś, to pozyskanie dwóch odpowiednich partnerów do biznesu. Aby zbudować ten biznes, musisz zrozumieć mechanizm postępu geometrycznego. Na początku budowy biznesu pozornie niewielkie osiągnięcia, na przykład po 4 kwartałach, czyli po roku, mogą cię zniechęcić. 8 odpowiednich partnerów to jest świetny wynik prowadzący do sukcesu, ale wielu ludzi rezygnuje za wcześnie. W marketingu sieciowym nie zarabiają dwie grupy ludzi. Pierwsza grupa to ci, którzy się tym nie zajmują, a druga grupa to ci, którzy za szybko zrezygnowali. Dalszy postęp geometryczny powoduje szybki rozwój twojej organizacji. Każdy biznes opiera się na pewnych zasadach. Tak samo biznes Monavie. Jeśli ma prawidłowo funkcjonować, musi być zbudowany zgodnie z zasadą duplikacji. Jeśli zechcesz ten biznes zrobić po swojemu, to możesz być pewny, że on nie wyjdzie. Załóżmy, że po obejrzeniu tej prezentacji pójdziesz do swoich znajomych i opowiesz po swojemu, na czym ten biznes polega. Zgodnie z badaniami naukowymi masz szansę na zapamiętanie około 15% informacji z tej prezentacji. Więc po przekazaniu tego, co wiesz kolejnej osobie, ona będzie wiedziała tylko ułamek tego, co wiesz ty.
Jak myślisz, co przekaże twój znajomy kolejnym osobom? Taki sposób działania jest znanym modelem tworzenia plotki, a nie profesjonalnym biznesem. Zabawa w głuchy telefon, w której nieraz uczestniczyłaś, doprowadzała za każdym razem do sytuacji, w której kolejne osoby wiedziały coraz mniej, a wręcz otrzymywały informacje nieprawdziwe, oparte o domysły czy wręcz zmyślone. Aby uniknąć takiej sytuacji, działaj zgodnie ze sprawdzonym systemem. Jeśli będziesz wiedział na temat produktu to wszystko, co zawarte jest w książce jagody acai, to zawsze będziesz korzystał z produktów Monavie. Jeśli wykorzystasz dostępne narzędzia, to unikniesz większości błędów, jakie popełniają inni. A szkolenia nadadzą Tobie kierunek działania odpowiedni dla tego biznesu, bo prowadzą je ludzie z wieloletnim doświadczeniem, którzy już odnoszą sukcesy i bardzo chętnie udzielą Tobie najlepszych praktycznych wskazówek. Jeśli zaczniesz budować ten biznes zgodnie z tymi zasadami i zaprosisz do niego kolejne osoby, które będą działać zgodnie z systemem, to zbudujesz stabilną organizację opartą na solidnych fundamentach. Zauważ, że model, który przyjmiesz, jeśli zadziała dla ciebie, to zadziała dla każdego członka twojej organizacji, nawet wtedy, kiedy tobie już nie będzie chciało się pracować. W ten sposób stworzysz źródło dochodu pasywnego, który przy zastosowaniu prawidłowych zasad budowy biznesu może rosnąć bez ograniczeń. Zarobki w Monavie są uzależnione od wielkości organizacji, którą zbudujesz, a właściwie od ilości produktu konsumowanego przez Twoją organizację. W raporcie wynagrodzeń po 4 latach działalności Monavie pieniądze zarobiło ponad 100 tysięcy ludzi. To oznacza, że zarabianie w Monavie jest w Twoim zasięgu, bo jest naprawdę proste. Jeśli przyjrzymy się tym zarobkom, to okazuje się, że kilka tysięcy ludzi zarobiło pieniądze, o jakich większość ludzi w Polsce mogłoby powiedzieć żartobliwie, że gdybym tyle miał, to bym robić nie musiał. Oczywiście ludzie biznesu skupiają się na poważnych dochodach i jestem pewien, że każdy z nas uznałby poziom zarobków od 50 tysięcy złotych na miesiąc jako poziom dochodów zarezerwowany tylko dla dużego biznesu. Jak się okazuje, ta kwota jest dopiero wejściem w świat dużych pieniędzy, bo patrząc niżej w tabeli, możemy dostrzec dochody, o których większość może tylko pomarzyć. Osób tak dużo zarabiających w 2009 roku było 166, a obecnie, po 3 kolejnych latach, jest ich 690. Zastanów się, ile będzie osób z takimi dochodami za kolejne 5 lat, wiedząc, że w Polsce w tej grupie są dopiero 4 osoby, a w Europie ekspansja Monavie właśnie się rozpoczyna.
Każdy, kto chce awansować w tabeli wynagrodzeń Monavie, rozpoczyna jako dystrybutor. W zależności od obrotów w naszej organizacji, liczonych w cyklach tygodniowych, po pewnym czasie osiągniemy pierwszą rangę kierowniczą – Bronze Executive. Zgodnie ze statystyką osiągnięcie tej rangi wymaga średnio około 6 miesięcy pracy i przyniesie Ci średnie dochody około 4000 zł miesięcznie. Najistotniejszy w tym zestawieniu jest fakt, że możesz to uzyskać pracując średnio 7 godzin na tydzień, czyli nie musisz rezygnować ze swojego dotychczasowego zajęcia. Działając w ten sposób budujesz zespół. Kolejnymi rangami, które osiągniesz, są Silver, Gold, a następnie Ruby. Na tym poziomie zarobków możesz już pomyśleć o rezygnacji z dotychczasowego zajęcia lub zacząć je traktować jak hobby. Jednocześnie rośnie Twoje zaangażowanie, jeśli chodzi o czas, gdyż pomagasz swojemu zespołowi. Kolejna ranga to Emerald, a następnie Diament. Na tym poziomie mówimy już o zawodowstwie i mało kto robi coś oprócz Monavie z zarobkami przekraczającymi 50 tysięcy na miesiąc. Dalej jest tylko lepiej i lepiej. Już od poziomu kierowniczego Silver dodatkowym wynagrodzeniem Twoich wysiłków jest nowy samochód finansowany przez Monavie. Jest to bonus wart kilkadziesiąt tysięcy złotych. Dzięki wyjazdom szkoleniowo-wypoczynkowym praca w Monavie jest nie tylko opłacalna, ale również przyjemna. Już od poziomu Gold wyjeżdżasz wraz z osobą towarzyszącą za darmo do Grecji. A od poziomu Diament co roku należy Ci się tygodniowy pobyt na Hawajach, oczywiście wraz z rodziną. Motyw działania to jest to, o czym wspominał na filmie Dallin Larsen. Projekt MORE, z każdej butelki część pieniędzy przeznaczana jest na pomoc dzieciom w fawelach w Brazylii. Zaś każdy dystrybutor może wspomóc projekt MORE, przeznaczając na ten cel pewien procent swojego dochodu. Istotne jest to, że każdy grosz, każdy cent, każde euro z takiej dotacji trafi dla dzieci, ponieważ Monavie pokrywa wszystkie koszty administracyjne tego projektu. Wszystkie badania o zarządzaniu mówią, że dużo więcej firm upadło z powodu braku decyzji niż z powodu błędnej decyzji. Szczególnie, że decyzja o przystąpieniu do Monavie, pamiętając, że masz gwarancję zwrotu produktów, jest pozbawiona ryzyka finansowego. Czas jest szczególnie istotny w przypadku naszego wyjątkowego planu marketingowego, który wynagradza szybkie decyzje. Osoba, która zaprasza Cię dziś do Monavie, ma listę osób, na której oprócz Ciebie znajdują się inni kandydaci. Budując tylko dwie organizacje po zapisaniu pierwszych dwóch osób, kolejne będzie umieszczać pod tymi, którzy przystąpili wcześniej. Nie trzeba znać wszystkich zasad, aby zrozumieć, że lepiej być wyżej niż niżej. Podejmując decyzję wcześniej od innych, zajmujesz pozycję. Od tego momentu kolejne osoby zaproszone przez Twojego sponsora mogą trafić do Twojej organizacji.
Wysłuchałeś już prawie całej prezentacji szansy biznesowej Monavie. Na zakończenie proszę jeszcze o 2 minuty uwagi. Zadaj sobie pytanie. Czy jesteś w pełni zadowolony z życia, którym żyjesz? Czy jesteś zadowolony ze swojej pensji lub dochodów, z ilości i jakości swojego wolnego czasu, z miejsca, w którym mieszkasz i samochodu, którym jeździsz? Czy twoje życie daje ci radość i satysfakcję? Jeśli nie, to jaką masz realną szansę, aby to zmienić w ciągu najbliższego roku lub dwóch? Już jakiś czas temu Albert Einstein powiedział: szaleństwem jest robić ciągle to samo i oczekiwać innych rezultatów. Jeśli chcesz coś zmienić w swoim życiu, to odważ się podjąć decyzję o jego zmianie. Nie pozwól, aby ta szansa ci uciekła. Podejmij decyzję i zacznij zarabiać z Monavie.